Tak po prostu sobie tutaj jesteście? To jest jakby wynajmowane jakoś.
Nie no, to jest takie miejsce dla żuli.
Czy po prostu sobie zrobiliście miejsce
To jest
No, zbudowaliśmy to od podstaw.
No.
Tutaj ogólnie jesteśmy na lotnisku, nie?
Maciej.
Cześć. O, to jest takie wypizdowo, że nawet mi kurwa pilot nie chce podziałać.
Słuchajcie, tu jest sala treningowa. Calisthenics Bułgan Team.
Co to jest za miejsce?
Ja się boję serio tutaj wchodzić. Ale zajebista. Dobra, wyszło tak, że się z wami nie witałem, więc siema wszystkim z tej strony Grucha, albo z tej strony Nieaktywni, zobaczymy, na który kanał to pójdzie. Jak widzicie, jest naprawdę konkretny klimacik, sprzęt jest, no sami widzicie, da się polatać.
Dobry!
No stary, dwa słowa do kamery, Pawełek.
Co? Po 4 latach nieudanych treningów powracam do 3 szóstki, może się uda.
Dobra. Dasz radę. Jak rakieta, stary.
Co?
Jak rakieta wystrzeliłeś.
No kurwa, o to chodziło.
Ej, Maciej.
Co?
Co ty na to? Ten film będzie się nazywał Nasz progres po roku nieobecności na YouTubie.
Może lepiej nie.
<laughs>
Może lepiej nazwijmy to regresem.
I pokażemy Pawła. Paweł.
Lepiej tego nie róbmy, bo to będzie kurwa kompromitacja.
Jestem takim flakiem.
Słuchaj, nazywamy ten film tak. Nasz progres po roku nieobecności na YouTubie.
Progres, regres.
<laughs> No.
Nie ma zasięgu. Dobrze, Grucha. Panie Damian.
Maciej, grałem w koszu, chodź.
Dawaj.
A i można piłkę?
No tak, wiesz.
Dobra.
Po to tu jest.
No i git. A, ogarnie się. Masz? Sorry. Maciej, dawaj. Underground. Baseball workout. Dobrze, Maciejo.
Dobra. W końcu dobre nagrania, a nie tak jak Damian robi.
Siema, ziomeczki. Z tej strony Nieaktywni.
Dobra, rób nie pierdol.
Wasz ulubiony team.
Nie rób nie pierdol.
Lecimy z Martisikiem.
A weź zrób na tyle drążka. Dawaj. No to jesteś pizda i tyle.
A może zrobimy tego thumbnaila, że ja taki o kurwa.
Kitu, tak dawno nie nagrywaliśmy i w sumie, no nie wiem, jak chcecie, to możecie powiedzieć, czy chcecie, żebyśmy nagrywali, czy nie chcecie.
Siema. Jak coś, to ja z chęcią będę nagrywał z jakichś wypadów, jak będziemy lecieć. Bo moim zdaniem fajnie to sobie ogarnąć, żeby mieć to zapisane gdzieś i do tego wracać, a myślę, że nie liczę na regularność, bo każdy z nas ma własne życie, każdy coś innego robi, ale myślę, że z wypadów na pewno się ponagrywamy.
No chyba, że dacie nam dużo pieniążków, to wtedy możemy regularnie nagrywać.
To się zgadzam. Dlatego robimy Patronite'a, więc wpłacajcie, link w opisie.
Ale będzie beka, ja nie robiłem tego
Jebnij fikoła! Dawaj! Jeszcze raz! Masz to!
Tak, spokojnie.
Psycha, psycha widać. Patrzcie na te nogi. Ale zajebiste skarpety.
No kurwa, a ty mi mówisz, że się bawić nie umiem.
No dobra, no. Sorry. Fajnie. Dawaj! Hes, push up! Raz, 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 dawaj! Ładnie. I napieprzamy, no. Nie pierdzielimy się. Surowy workout, spartański workout. Na betonie.
No i się zesrał chłopak.
Siema widzowie, co tam u was? Napisz w komentarzu, co tam u ciebie, ja ci odpiszę. Dam serduszko z konta nieaktywnych specjalnie dla was. Może też z konta Gruchy. Zobaczymy. Jeśli chcecie jakieś fajne poradniki, to możecie zajrzeć na konto Grucha. 14 dni daily było, więc wpadajcie. A my tutaj będziemy lecieli z vlogami z różnych wypadów. Pierwszy reaktywacyjny z piły. Zobaczymy, co będzie dalej, a wy piszcie, gdzie mamy przyjechać. Może do was przyjedziemy, do widzów. Zobaczymy. Maciej! Maciej! Co ty na to, przyjedziemy do widzów na workout?
Co?
Przyjedziemy do widzów na workout.
Nie.
No to go wyrzucamy z teamu. Siema. Witam serdecznie w odcinku Pokaż, Powtórz. Zaczynamy teleturniej. Proszę bardzo, pierwszy uczestnik. Pokaż, powtórz. Maciej, Buganik z piły. No i pięknie.
Jak Hannibal for King, z old style, bardzo ładnie. Paweł,
Co? Ja się nie bawię. Ja idę do domu.
do domu idziesz?
Idę do domu.
Ale powiedz mi tylko jedną rzecz.
Co?
Dlaczego masz tą koszulkę od początku naszych nagrywek do dzisiaj?
Bo jest zajebista. Dodaję...
Dobra, zgadzam się, jest zajebista. I lecisz. Ej. Co wy na to? Robimy najdłuższy hold w handstandzie.
Jazda we Chrześcijanie się liczy.
No. Chrześcijanie też się liczy.
Będzie krócej trochę.
No.
Keep it low. Take it easy, take it slow. Take it slow. We ended up just like before.
Twoją formą. 30 do 40 sekund.
Tak?
No.
So take it easy.
Z półtorej minutki było, co?
No, coś w tym stylu, chciałem plencz. Powiem wam tak. Czasami tak jest, że z emocji coś się nie nagra. Że się napalisz na coś i tego nie nagrasz, ale właśnie robiliśmy podciągnięcia z ciężarem. Weszło 55 kg na jedno powtórzenie. Do tego masla w 10 kg, próbowałem z 20. Było blisko. Ale no trzeba zauważyć, że nie ćwiczę na ciężarze, jestem bardzo zadowolony. I myślę, że jakby było więcej ciężaru, trzeba się zapożyczyć więcej ciężaru i myślę, że do 70 dojdziemy i będziemy cisnąć. Ale na serio, komicznie to wyglądało, bo tego ciężaru jest sporo. Za chwilę wam pokażę, jak ktoś będzie robił. Sia.
Pozdrawiam, on nie kłamie. <laughs>
<laughs> Możesz podać Instagrama.
Podłoga Michu, podłoga SW, polecam.
Polecam też, wpadajcie, a my ciśniemy dalej z treningiem. Wyobraźcie sobie, że miałem dwa razy więcej tego wszystkiego i w rozkroku byłem naprawdę szeroko.
Ważysz dwa razy mniej, kurwa.
Bardzo ładnie ci poszło, stary. Jestem bardzo zadowolony. Jest naprawdę moc. Będziesz na YouTubie, gdzie oglądają cię aż 3000 osób. Nie miliony. Wiem niestety, ale to trzeba zmienić.
Kumple znajdą, to będą się śmiali.
Zrobisz to, stary. Każdy jakoś zaczyna, a twój początek jest teraz, więc ciśniesz. 22,5 kilo! Góra! Ciągnij mocno! Dobrze.
Tak, pokażę szybko. Ja szybko zaprezentuję. Jest bring Sally up, bring Sally down. Bring Sally up, bring Sally down.
A wszystko co pomiędzy to stoimy w jednej pozycji.
To trzymacie w tej pozycji, co się skończyło. Tak, jeżeli jest...
Paweł! Efekty, a dobra, efekty są dobra.
Jesteście gotowi? Gdzie się jeszcze? Ty, ja sobie tutaj może, co?
Było trudno, klata cała pospinana, ale najważniejsze co, nie wolno się poddawać. Na pewno nie jak Maciej na końcówce. 3 pompki. Było blisko. Mi się udało, jestem zadowolony. Jak widzieliście, było naprawdę moc. Będę czuł jutro zakwasiki. Polecam każdemu się sprawdzić link do piosenki, jak nie zapomnę, będzie w opisie.
Dawajcie!
Ja na pół
Ja napisałem swoim
Wszyscy nieaktywni w jednym miejscu wspólnym. Oprócz Błażeja, no. Sorry, Błażej nie przyjechał. Jak zawsze. Ale no rozumiemy, jest we Wrocku. Spełnia się tam, więc powodzenia Błażej. I co? Życzcie mu powodzenia w komentarzach. Dzięki wszystkim za taki oto challenge, chwilę. Polecam, jeśli jesteście z Piły, napiszcie do chłopaków Calisthenics Team i wpadnijcie. Lecimy dalej. Siema, pokażę wam, jak być petem, a nie kolegą. Chłopak tutaj zmarznięty cały, z plecakiem, ze wszystkim. I taki pet tutaj przychodzi, piłuje. No nie rozumiem człowieka. Patrzcie, teraz przyjdę i odjedzie. 100%, patrz. Podchodzę i odjeżdża. Ja się z nim bawić nie będę. I zamknął drzwi.
Sorry, że taka jakość, nie chcę mi się wyciągać kamery, bo jest z tyłu.
Kurwa, zgubiliśmy się.
Zgubiliśmy się. Nie wiem, jak to się stało, ale jesteśmy na kompletnym zadupiu.
Kurwa, jesteśmy między dwoma bunkrami do chuja!
Ja pierdzielę, człowieku. No, ja nie wiem, co tu się dzieje. Jak to zmienić ten? Chcę zmienić, nie mogę zmienić.
Kurwa.
Przerwę nagrywanie, pokażę wam, jak to wygląda.
Kurwa, weź ty po nas podjedź, my się zgubiliśmy, kurwa, jesteśmy między czterema bunkrami.
Zadupie. Zadupie kompletne.
Kurwa, a może ja ci lokalizację wyślę po prostu.
Daj mu lokalizację z Facebooka. W lewo.
No właśnie, kurwa, nie wiem, czy tam dotrę.
Szczerze, my nie wiemy, gdzie jesteśmy, stary.
My nie wiemy, kurwa, gdzie jesteśmy, to jest, jesteśmy koło jakiejś zielonej bramy.
Maciej powiedział, że mi da pojeździć na placu manewrowym. Zrobimy test.
To będzie zły pomysł, ja podejrzewam, że on mi kurwa coś spali zaraz. Spali mi sprzęgło jak nic.
To jak spalę, to odkupię, albo nie.
Odkupisz, nie ma kurwa opcji.
Nie. Nie spalę.
I za robociznę zapłacisz.
Ja już jeździłem nawet bez prawka. Nie no, nie jeździłem z prawkiem, nie można tak mówić na wizji. Tak się to wytnie.
Ja jeździłem bez prawka.
No ja też. Pan Buganik.
Nie tam kurwa, to są te...
No tu ludzie śpią.
Ludzie śpią, kurwa, w lesie.
No, nie no, tam są ludzie przecież normalnie sobie chodzą.
Jakiś wojskowy obiekt, kurwa.
Ej, za chwilę podejdę, bo więc co ty robisz? Ej, kurwa, jakiś typek wchodzi. Co tu się odpierdala? Jakiś typ wchodzi tutaj.
Ej, czyli my dobrze jechaliśmy?
Co tu się stało? Jakiś typ tutaj wchodzi, nie... Znacie go? Znacie tego typa? Co on odwala? Udajemy teraz, że go nie znamy. Stary. Że wiesz, tak jak kamerzysta robi, zrobimy. Dobra? Ustawiane filmy, wszystko.
Jak mam kurwa zawrócić, jak on mi tutaj...